Siemaneczko, z tej strony TryDonDie, witam was w kolejnym odcinku, gdzie ewoluujemy moje najrzadsze Pokemony. Zapraszam do obejrzenia. Pewnie zwróciliście uwagę, że nie na wszystkie komentarze odpowiadam. To w ogóle można powiedzieć było kluczowe, z tego względu, że mnóstwo z was miało pytania, które można powiedzieć z was nurtowały. Jednakże od dzisiaj postanowiłem zmienić w ogóle charakter nagrywania naszych odcinków, moich odcinków właśnie z tych rzadkich ewolucji, poprzez to, że na każde pytanie będę odpowiadał odpowiedzią, jednocześnie ewolucją jedną z moich rzadkich Pokemonów. Do dyspozycji mam w tej chwili 21, jednakże postanowiłem dzisiaj wykorzystać tylko 10, bo nie znalazłem więcej ciekawszych pytań. Także liczę na Was, że napiszecie mnóstwo pytań właśnie w komentarzach pod tym odcinkiem, na które będę mógł odpowiedzieć, jednocześnie stworzyć kolejny odcinek właśnie z rzadkich ewolucji. Do wyboru mamy w tej chwili, wszystkie wybrałem sobie na favorite. Dobra, zacznijmy od pierwszego pytania. W jakim programie nagrywasz? Sądzę, że pytanie odnosiło się do nagrywania programu Pokemonów w aplikacji w telefonie. Jest to AZ Screen Recorder. Według mnie jest tani, znaczy tani, w sensie darmowy i najlepszy. W każdym razie nie sprawiał mi żadnych problemów, jakościowo jest genialny, jest dużo opcji właśnie w ustawieniach, więc powinieneś na pewno sobie znaleźć bez problemu ustawienia, jakie tylko w ogóle chcesz, wobec własnego telefonu. I na numer tego pierwsza leci Ponyta. Evolve, mam nadzieję, że będzie miała ciekawe skille, moveset. Kolejną w ogóle fajną, ciekawą jakby sytuacją jest to właśnie, że skrócili czas tych ewolucji, bo troszeczkę było upokarzające, znaczy wkurzające to, że trzeba było w cholerę czekać właśnie na tym ekranie, w tym momencie. Co najmniej chyba 3-4 sekundy. 1200 i okropne skille. Low kick w ogóle nawet całkowicie z innej, w ogóle innego gatunku Pokemonów, tak samo i ten drugi. Śmiało idzie do wywalenia. Drugi Pokemon i drugie pytanie. Czy ty mieszkasz w Rzeszowie? Nie, nie mieszkam w Rzeszowie, mieszkałem przez 7 lat. W tej chwili mieszkam w miejscowości pod Jarosławiem, skąd też w ogóle nagrywam moje odcinki. I to było na tyle. Oczywiście Golema nie mam, więc będzie on nowy w Pokédexie. Mam nadzieję tylko, że będą odpowiednie te skille, bo Golem według mnie jest najmocniejszym Pokemonem względem, jakby to określić, broniący Gyma. No jak przeciwko niemu walczyłem, no to było ciężko strasznie go rozwalić. Proszę, moveset dobry.
Earthquake i Rock. Idealne. No lepszych nie mogłem sobie wymyślić. Prawdopodobnie jeden pierwszy mógł się troszkę by mylić, ale szybki jest faktycznie z jednego gatunku i drugi z drugiego. Earthquake, najsilniejszy chyba prawdopodobnie skill. Także idealnie mi siadło. Zajebiście. Kolejne pytanie. Co to jest ten znaczek Pokebola z otworem na klucz? On się pojawia w ogóle na każdym odcinku u mnie i jest to, można by to określić, PocketLock. To jest aplikacja właśnie na telefon, gdzie zajebiście w ogóle ono działa. Ja wam pokażę w ogóle do kamery. Można będzie, nie będzie tak wyraźnie wyglądało, ale klikając na niego, wygasza nam się całkowicie ekran. Oszczędzanie baterii o wiele lepsze niż to, które mamy w dyspozycji w programie. I żeby odblokować, co najlepsze, aplikacja cały czas działa. W tej chwili ona funkcjonuje sobie, można się poruszać, a oszczędzając właśnie baterię na rzecz telefonu. Odblokowujemy podwójnym kliknięciem. Kolejna ewolucja. Growlithe'a. Nie, może nie. Tego nie mam w ogóle w tej... O nie, będzie, dobra, może być. Tego też nie mam w Pokédexie Arcanine'a. Więc będzie dosyć ciekawy odcinek. Mam nadzieję, że też będzie miał właśnie jakby pojedynczy atak, czy charge'em. Bo tego właśnie zależy, czy on pójdzie na obronę Gyma, czy będziemy nim atakować. Arkanine, nowy Pokémon. Fajnie, czy... Fire Blast. Chyba to nie jest najlepszy. Chyba zostawali się jest najlepszy. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywał. Ale pierwszy, Bite. Może być szybki, ale nie wiem, może muszę sprawdzić. Pierwszy skill do najlepszego movesetu jest Fire Fang, gdzie mam Bite'a, czyli ten gorszy. I przy Charge'u jest Fire Blast, czyli najlepsze. Drugi mam najlepszy, czyli no mi się wydaje, że będzie dobry właśnie w ataku. Kolejne pytanie. Mógłbym powiedzieć, jak się nazywa ta mapa? Ta mapa, którą używam nieraz na odcinkach, jest to Fast Pokemaps. I aktualnie w tej chwili twórcy już napisali w informacji po odpaleniu w ogóle tej strony, że już powinno działać płynnie i znaleźć nam każdego Pokemona, który w ogóle jest w pobliżu. I sprawdziłem to dzisiaj, wszystko gra. Czyli co to jest w ogóle? Coś się zrespiło. PJ. Event się skończył. Event się skończył, jest PJ, czyli event się skończył. Dobra, zapiemy go. Podskoczył mi niestety. A Pokeboli mam mało. Mam nadzieję, że nie ucieknie. Ostatnio nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale też te Pokebole biało-czerwone, mimo że są najgorsze, potrafią złapać lepsze Pokemony, niżeli byśmy próbowali łapać tym niebieskim. Także tak, event się właśnie skończył, mamy 22.
<laughs> Idealnie się skończył. W ogóle podczas nagrywania, ale okej. Tym razem postawimy na Cubone'a. Ma bardzo dużo IV i dodatkowo ma duże CP, także powinien Marowak wyjść chyba około 1100, 1100, 1200, tak sądzę. Do tej pory też Marowaki mi nie wychodziły maksymalnie jakieś 600, 400, także bez szału w tych ewolucjach. 1145. Ale skille to kurde mogli się postarać. Pokażcie mi w ogóle w Marowaku. Ani pierwszy, ani drugi skill nie siadł. Także do dupy Marowak. Nie jestem zbyt niezadowolony. Tridon Daj, czy przyjedziesz do Węgorzowa? Tridon Daj, czy przyjedziesz do Ełku? Czy wrócisz do Rzeszowa? To jest takie może być jakby pytanie kluczowe. Mianowicie nie mogę wam w tej chwili streścić albo powiedzieć bezpośrednio, czy jutro, pojutrze, czy za tydzień będę w ogóle w konkretnym mieście. Przydałoby mi się w ogóle zebrać troszeczkę więcej Pokecoinsów, żeby móc przyjechać do waszego miasta i odpalić od siebie w ogóle te lury. Bo patrząc na to, że wy jesteście użytkownikami, może być samym dla siebie, a ja jestem osobą, która może być wam chce pomóc. Także dopóki nie uzbieram odpowiedniej ilości Pokecoinsów, zostanę w domu, a jeżeli uzbieram, wtedy będę się wybierał konkretnie do danego miasta i razem z wami informował wcześniej, oczywiście w postaci filmików wcześniej, dzień, dwa, trzy, zobaczę, jak to w ogóle będzie wyglądało. I będę właśnie w takim filmiku was informował, do którego miasta będę się udawał i tam będziemy odpalać lury. Za pomocą was, za pomocą właśnie jakby informacji, gdzie najlepiej właśnie takie lury odpalać. Także mam nadzieję, że będzie ciekawie w kolejnych odcinkach. Slowpoke nie mam, ale to będzie następny odcinek. Spróbujmy Eevee. W końcu po raz pierwszy, chyba nie, drugi. Drugi dobrze wymówiłem tą nazwę. Evolve. Chciałbym, żeby w ogóle w końcu był taki dobry Vaporeon. Vaporeon. Nie wiem, jak to się to wymawia do tej pory. Ewentualnie jeszcze do tej pory nie mam dobrego Flareona, ale Vaporeon jest ok. Ile ma? 1584. Hydropompa Water Gun. Lepiej nie mogło siąść. Pierwszy mój zajebisty Vaporeon. Kto jest autorem tego odcinka? Znaczy <laughs> tego Pokemona? Gokemon Go i No Peck. Dzięki wielkie za pytanie. Może akurat pomogliście mi dzięki temu. Kolejne pytanie. Jakie są ograniczenia prędkości w Pokemon Go? Jedna osoba w Ameryce stwierdziła i w ogóle potwierdziła i sprawdziła, że na jaja najlepiej się wykluwa, znaczy jaja się najlepiej wykluwa do prędkości maksymalnie do chyba 16 km na godzinę, co nam daje bodajże 10 mil na godzinę. Czyli do 16 można w pełni funkcjonować, jeździć na rowerze i wykluwać jaja. Jednak nie wiem, czy wyglądaliście wszystkie moje odcinki, dokładnie ten odcinek jest z 6 nowości, gdzie informowałem was, że ostatnio w ukrytym update'cie wprowadzili kolejną wartość prędkości. Jest to 45-48 km na godzinę, gdzie nie pokazuje się nam w ogóle żaden Pokémon na naszym radarze w grze. Hunter leci kolejny.
Patrz, pewnie zwróciliście uwagę, że mam w cholerę cukierków właśnie duchów. Tak. Sporo, bardzo dobrze wykorzystałem się ten event na łapanie wszystkich Pokemonów, jakie tylko się pojawiły. A ten telefon, który w tej chwili posiadam, to może być kolejne pytanie. Mnóstwo z Was nie wie, jaki mam telefon, ale pytaliście. Drugi skill do dupy, pierwszy, pokaż mi go, okropny. No to Gengar nie udał mi się. Jest bardzo słaby. Kolejne pytanie. Będzie jakiś nowy event? Z tego co wiem, w tej chwili już Niantic planuje robić kolejny event właśnie na 6 bodajże grudnia, właśnie na Mikołajki, które będzie się ciągnął prawdopodobnie przez tydzień albo dwa. Ale nic nie chcą zdradzić nam w ogóle, o co w tym chodzi. Kolejna ewolucja Goldeen 8-9. Mam nadzieję, że będzie ciekawa ewolucja właśnie z dobrym movesetem, bo chciałbym w ogóle w tej chwili na gymach, w kolejnym odcinku, który się niedługo pojawi, wykorzystać w ogóle takie rzadkie Pokemony, które się faktycznie nie używa, nie widzi na gymach i właśnie w tej chwili jakby ten trik wprowadzam. Mega Horn i pierwszy okropny, całkowicie latający. Serio? No jest to niby w ogóle, ale to jest Bóg. To jest w ogóle jakby skill od robaków. A ja mam wodnego Pokemona. Kiedy będzie następny odcinek? Wszystko zależy od tego, jak szybko nastukacie pytania. Prawdopodobnie będzie to jutro, bo znam was, chcecie tego, bardzo tego chcecie. I kolejnym Pokemonem, którego dzisiaj bym mógł ewoluować, takiego ciekawego. On może być ciekawym, tym bardziej, że ma 95 IV. Troszeczkę się mylę, w ogóle policzmy te pytania. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, będzie. Kingler. O kurde, jakie słabe serio, Kingler do wyrzucenia. Ja już nawet, ja go zaraz wyrzucę. Pokaż mi go. Kolejne pytanie. No ty nie masz Pikachu. Niestety nie udało mi się złapać Pikachu, mimo że go widziałem dwa razy na skanerze, ale w tej chwili właśnie kiedy go widziałem, byłem w trakcie jazdy, więc nie było szans ani się zatrzymać, a od razu mi zniknął. Kolejna ewolucja. Seadra. Nie miałem do tej pory dobrej Seadry. Miałem bodajże chyba pierwszą ewolucję, jak zrobiłem, to było 66 IV, a to jest w miarę ok. No i kolejne w ogóle ewolucje Seadry raczej nie będę robił, czy z tego Horsea, z tego względu, że będę chciał trzymać już cukierki na Kindrę.
No i zajebiste skille. Kolejne pytanie. Troszkę starsze, bo było to 4 dni temu, gdy były początki, kiedy nagrywałem te odcinki właśnie jakby bodajże z Łodzi i nie podkręcałem właśnie Pokeboli. Michał Anioł, dlaczego nie rzucasz podkręconych Pokeboli? Trochę amatorka, nabijanie siana na YouTubie. Nie wiem, o czym ty mówisz, bo w tej chwili mogę ci pokazać, ile ja zarabiam na YouTubie. Jeśli mówisz, że to jest zajebisty hajs, no to sorry. Wybacz, ale ja się nie mogę zgodzić, bo $10 miesięcznie to jest, można powiedzieć, kupić sobie pizzę. Dobrą pizzę miesięcznie i to właśnie mi fundujesz w tej chwili razem ze wszystkimi widzami, którzy mnie oglądacie. To jest dobra pizza i za to dziękuję. Niedługo się również pojawi odcinek z Patronite'a. Musiał do tego dojść mimo wszystko, gdzie będę starał się w ogóle za by te wpłaty, te może być donaty od was, które otrzymam, będą czy byście jakby starał się rozbudować kanał, jakby rozbudować jakby możliwości, czy to łapania Pokemonów, czy w ogóle też stworzenia innego kontentu. Możecie sobie wybrać, możecie być oczywiście osoby, które tam odpowiednio oczywiście jakby ilość wpłacą będą mieć wgląd nawet na to, co ja jakby kupuję i jakie w ogóle produkty będę jakby przeznaczał właśnie na rzecz kanału. Oczywiście nie chcę w ogóle być taką osobą, która faktycznie jest tylko i wyłącznie nakierowana na hajs, tylko dla siebie i mieć daleko w dupie wszystko. Nie. Ja postanowiłem sobie już dawno temu, jak stworzyłem ten kanał, że cały, jakby może być hajs z YouTube'a, który będę zarabiał, pójdzie na rzecz właśnie rozwijania kanału, rozwijania kontentu, robienia konkursów różnego rodzaju, czy to na gry, czy to na jakby produkty typu podkładka, myszka, klawiatura, krzesło i tak dalej. Czy to by się wszystko się jakby rozwijało. I na to będą mieć wgląd odpowiednie osoby, oczywiście, bo no, muszą być jakieś jakby oznaczniki, muszą być jakby jakieś ograniczenia dla odpowiedniej ilości osób, bo wgląd na to, ile się zarabia, to jest jedna rzecz, a to, na co się wydaje, to jest druga. I jeżeli faktycznie chcesz na nie poświęcić jakąś część pieniędzy, to chcę, żebyś wiedział, na co to wszystko idzie. I ewolucja. Jako, no Stariu mam podwójne, więc weźmiemy tą gorszą, żeby nie było, że na jutro nie byłoby. Gorszą jak gorszą, ma powyżej 80 IV, więc powinno być ok. Starmie, pokaż mi. Hydropompa. <laughs> I do dupy. Kamienny. Psycho i woda. A dostałem wodę i kamień bodajże. Okropne. Ile to ma? Dobra, będzie jako może być straszak na dżymy. <laughs> Ode mnie to było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że liczę na was, że postaracie się i będzie dokładnie 11 ewolucji w kolejnym odcinku. I zapraszam was jutro, pojutrze. W tej chwili zabieram się do nagrywania horroru, więc prawdopodobnie jutro będzie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
No i siadło jajo na koniec idealnie. Jak tylko wyszedłem. To jest 2-kilometrowe jajo, także nie oczekuję tutaj kokosów. Fajnie byłoby Pikachu, ale jest Weedle, no serio. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, heja!